Jesteśmy na skraju wojny. Tylko ty możesz powstrzymać to wszystko.
Czy jesteś rosyjskim szpiegiem?
Przesmyk. Nowy serial od 31 stycznia na platformie Max.
Nasz świat rozpada się na kawałki.
Our world feels like it's fallen apart. The challenges that we're up against, they can drown us.
Wyzwania, przed którymi stoimy, przytłaczają, ale każdy z nas może coś zmienić.
But each of us can make a real difference. It's all about taking that first step.
Najważniejszy jest pierwszy krok.
I'm Melati Wijsen, and I've been teaching our next generations to realize their power and to create lasting change.
Nazywam się Melati Wijsen i staram się edukować przyszłe pokolenia o sile, która niesie zmiany.
And everyone can do this.
Ona jest w każdym z nas.
What kind of change do you want to create?
Co ty chciałbyś zmienić?
Can you help to clean up your neighborhood, cut down on waste, and help to create more circular systems?
Możesz posprzątać okolice, zredukować odpady i wzmacniać gospodarkę cyrkularną. A może zorganizuj ogród wspólnotowy, hoduj świeże produkty i pomóż rozwijać obszary zielone w swoim mieście.
Or maybe you can join or start a community garden, grow fresh food, and create green spaces in your city. Ask your friends and family to join.
Poproś znajomych i rodzinę, by do ciebie dołączyli.
As a team, we are strong.
W grupie jesteśmy silniejsi.
Since the age of 12 years old, I've been bringing people together to create change.
Od 12 roku życia łączę ludzi pragnących zmieniać świat. A teraz zapraszam ciebie.
And now I'm inviting you to join us.
Czas działać.
It's time to act.
Ale promocje. Prosto z De Janeiro.
Teraz piwo Heineken za 4,20 przy zakupie 4 z Żabką i piwo Desperados za 5,50 przy zakupie 3 z Żabką.
Nawet kiedy rzucisz palenie, drogi oddechowe są cały czas podrażnione, co sprzyja występowaniu kaszlu palacza. Sięgnij po Detusan, specjalistyczny produkt na kaszel palacza. Pastylki do ssania Detusan powstrzymują odruch kaszlu i chronią błonę śluzową gardła podrażnioną przez papierosy. Nie musisz się męczyć. Wybierz Detusan. To sprawdzone rozwiązanie w walce z kaszlem palacza. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Detusan. Uwolnij się od kaszlu palacza.
Zbuduj krok po kroku Nissana Skyline'a GTR Briana. Legendarny samochód z filmowej sagi Szybcy i Wściekli. Wysokiej jakości replika ze spektakularnymi detalami. Numer pierwszy kolekcji z magazynem. Tylko 4,99. Już w kioskach i na deagostini.com. DeAgostini.
Mam infekcję intymną. Swędzi tak, że już nie mogę wysiedzieć.
Nie czekaj. Idź do apteki po pomoc. Clotidal Max. On leczy infekcję intymną.
Gdy swędzi, piecze, boli. Clotidal Max to jedna tabletka z maksymalną dawką. Weź raz i zapomnij o problemie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Clotidal Max. Jedyny max na infekcję intymną.
Pandora.
Mój sposób na zdrowie? Wigor multivitamina. Mam zdrowie, siły i odporność.
Nawet 45 korzyści dla zdrowia. Wigor z adaptogenami. Naprawdę warto.
Sponsorem programu jest dystrybutor filmu Kompletnie Nieznany.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest producent leku na ból gardła Gardimax Medica Spray.